Wyobraź sobie, jakby to było przestać w końcu popełniać te same błędy, które od lat powracają do twojego życia. Zastanów się nad sytuacjami, w których zawsze robisz to samo, mając nadzieję, że tym razem wynik będzie inny. Czyż nie byłoby wspaniale w końcu znaleźć odpowiedzi, które zmienią twój sposób myślenia i działania? Może czujesz, że coś cię powstrzymuje przed osiągnięciem tego, o czym marzysz, a może zauważasz, że pewne wzorce wciąż się powtarzają. Coś, co wydaje się poza twoją kontrolą, ale jednocześnie wiesz, że musisz znaleźć sposób na zmianę. Codziennie stajemy przed wyzwaniami, które zmuszają nas do zastanowienia się nad naszymi decyzjami. Dlaczego podejmujemy te same kroki, mimo że wynik zawsze jest taki sam? Dlaczego pozwalamy, aby te same myśli i przekonania wpływały na nasze wybory? Stoicyzm oferuje odpowiedzi, które mogą otworzyć przed tobą nowe perspektywy. To filozofia, która nie tylko uczy, jak radzić sobie z trudnościami, ale przede wszystkim pomaga zrozumieć, dlaczego wciąż popełniamy te same błędy. Czy zauważyłeś kiedyś, że brak refleksji nad swoimi błędami sprawia, że wracasz do tych samych problemów? A może odkryłeś, że brak cierpliwości w dążeniu do zmiany prowadzi cię z powrotem do starych nawyków? To tylko niektóre z przyczyn, które powodują, że utknąłeś w cyklu powtarzających się błędów. Ale jest coś, co możesz z tym zrobić. Klucz do zmiany leży w twojej świadomości i umiejętności wyciągania wniosków z przeszłości. W świecie, gdzie każdy dąży do natychmiastowych rezultatów, cierpliwość staje się coraz bardziej cenna. To ona pozwala nam wytrwać w dążeniu do celu, nawet gdy postępy są powolne. Stoicyzm uczy, jak zaakceptować proces zmiany, nie zniechęcając się brakiem natychmiastowych wyników. Kiedy nauczysz się cieszyć z małych kroków naprzód, zauważysz, że przestajesz powtarzać te same błędy, które dotąd cię blokowały. Jednym z kluczowych elementów stoickiej mądrości jest zrozumienie, że to ty masz kontrolę nad swoim życiem, a nie zewnętrzne wpływy. Zbyt często pozwalamy, aby opinie innych ludzi miały wpływ na nasze decyzje. Stoicyzm uczy, jak odnaleźć siłę wewnętrzną i podejmować decyzje zgodne z własnymi wartościami, bez względu na presję otoczenia. To właśnie wtedy przestajesz powtarzać błędy wynikające z prób spełniania oczekiwań innych. Czy kiedykolwiek czułeś, że brakuje ci refleksji nad swoimi wyborami? Brak świadomości własnych działań często prowadzi do tego, że popełniamy te same błędy. Stoicyzm pokazuje, jak ważne jest regularne analizowanie swoich decyzji i wyciąganie wniosków z przeszłości. To klucz do prawdziwego samorozwoju i unikania tych samych pomyłek w przyszłości. Kiedy w końcu zrozumiesz, jakie błędy powtarzasz i dlaczego, zyskasz moc, by je przerwać. Stoicyzm to filozofia, która nie tylko daje narzędzia do radzenia sobie z problemami, ale także uczy, jak unikać ich w przyszłości. Każdy błąd, który przestaniesz popełniać, to krok bliżej do życia, które naprawdę cię satysfakcjonuje.
Jeśli czujesz, że te myśli rezonują z twoimi doświadczeniami, to znak, że jesteś gotowy na zmianę. Być może właśnie teraz jest moment, by zacząć inaczej myśleć o swoich wyborach i zrozumieć, dlaczego wciąż powracasz do tych samych schematów. Stoicyzm może stać się twoim przewodnikiem na drodze do większej świadomości i samorealizacji. Nie ma lepszego momentu niż teraz, aby zacząć swoją podróż ku głębszemu zrozumieniu siebie i swoich działań. Z każdym kolejnym krokiem będziesz zbliżał się do życia, w którym kontrolujesz swoje decyzje i unikasz powtarzających się błędów. Stoicyzm oferuje narzędzia, które mogą zrewolucjonizować twój sposób myślenia i działania. A jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tej fascynującej filozofii i jak wdrożyć ją w swoje życie, rozważ zapisanie się na nasz kanał. To miejsce, gdzie regularnie dzielimy się wiedzą, która może pomóc Ci osiągnąć harmonię i unikać tych samych błędów. Brak samoświadomości. Brak samoświadomości jest jednym z głównych powodów, dla których ciągle powtarzasz te same błędy. Kiedy nie rozumiesz, co kieruje twoimi myślami i zachowaniami, stajesz się więźniem swoich impulsów. Wielu ludzi żyje na autopilocie, nie zastanawiając się nad tym, co naprawdę prowadzi ich do działania. Aby przezwyciężyć ten problem, musisz poświęcić czas na refleksję nad swoimi decyzjami i emocjami. Jeśli tego nie zrobisz, nie masz kontroli nad swoim życiem, a twoje błędy stają się powtarzającymi się schematami. W codziennym życiu często działamy impulsywnie, nie zastanawiając się nad konsekwencjami. Takie działania mogą prowadzić do frustracji i poczucia stagnacji. Samoświadomość jest kluczem do tego, aby przerwać ten cykl. Jeśli nie wiesz, dlaczego robisz to, co robisz, nigdy nie będziesz w stanie wprowadzić trwałych zmian. Samoświadomość pozwala zidentyfikować korzenie problemów i zrozumieć, dlaczego wybierasz niekorzystne dla siebie rozwiązania. Aby rozwinąć samoświadomość, musisz nauczyć się być szczerym ze sobą. Czy unikasz pewnych tematów, bo są dla ciebie niewygodne? Czy pozwalasz emocjom prowadzić swoje decyzje? Te pytania są kluczem do przerwania cyklu błędów. Kiedy zaczynasz świadomie badać swoje myśli i reakcje, zyskujesz władzę nad swoim losem. Tylko poprzez tę samoświadomość możesz zacząć zmieniać swoje działania na lepsze. W miarę jak stajesz się bardziej świadomy siebie, zauważysz, że twoje życie nabiera nowego sensu. Zamiast bezwiednie powtarzać te same schematy, zaczniesz działać bardziej intencjonalnie. Każda decyzja stanie się okazją do nauki i wzrostu, a nie kolejnym krokiem w kierunku porażki. W końcu zrozumiesz, że kontrola nad własnym życiem zaczyna się od głębokiej introspekcji. Samoświadomość to podróż, która wymaga czasu i zaangażowania, ale korzyści są nieocenione. Kiedy zrozumiesz, co naprawdę cię motywuje, przestaniesz być zakładnikiem swoich błędów. Zamiast tego zaczniesz podejmować świadome decyzje, które poprowadzą cię w kierunku spełnienia i sukcesu. To pierwszy krok na drodze do przerwania cyklu niepowodzeń.
Ignorowanie nauk z przeszłości. Każdy błąd, który popełniasz, niesie ze sobą lekcję, ale jeśli nie uczysz się na swoich błędach, skazujesz się na ich powtarzanie. Kiedy ignorujesz te nauki, tak naprawdę zamykasz oczy na rzeczywistość. Wielu ludzi unika refleksji nad swoimi porażkami, ponieważ boją się przyznać do swoich niedoskonałości. Jednak to właśnie ta ignorancja prowadzi do ciągłego powtarzania tych samych błędów. Aby przerwać ten cykl, musisz przyjąć swoje błędy i wyciągnąć z nich wnioski. Unikanie nauki z przeszłości jest jednym z głównych powodów, dla których ludzie tkwią w tym samym miejscu. Wyciąganie wniosków z własnych błędów to proces, który pozwala zrozumieć, co poszło nie tak i co można zrobić inaczej. Kiedy ignorujesz te lekcje, znikają one z twojej świadomości, ale nie z twojego życia. Powtarzają się, dopóki w końcu nie zdecydujesz się stanąć twarzą w twarz z rzeczywistością. Przykład tego znajdziesz w codziennych interakcjach z innymi ludźmi. Jeśli wielokrotnie popełniasz te same błędy w relacjach z bliskimi, to znak, że ignorujesz lekcje, które mogłyby uczynić twoje relacje bardziej satysfakcjonującymi. Zamiast wciąż wpadać w te same pułapki, warto zastanowić się, co w danej sytuacji było nie tak. To zrozumienie otwiera drzwi do bardziej konstruktywnych działań w przyszłości. Wiedza z przeszłości to cenny skarb, który nie tylko pozwala uniknąć ponownego popełniania tych samych błędów, ale również otwiera przed tobą nowe możliwości. Ignorowanie przeszłości prowadzi do stagnacji i braku rozwoju. Tylko wtedy, gdy zrozumiesz swoje wcześniejsze decyzje, możesz ruszyć naprzód z większą pewnością siebie i mądrością. Klucz do przezwyciężenia powtarzających się błędów leży w gotowości do refleksji nad przeszłością. W tej refleksji znajdziesz odpowiedzi na to, co należy zmienić, aby przyszłość wyglądała inaczej. Nauka z przeszłości nie tylko pomaga unikać błędów, ale także otwiera przed tobą drzwi do większego rozwoju i osobistego sukcesu. Oporność na zmiany. Oporność na zmiany jest naturalnym mechanizmem obronnym, który uniemożliwia nam wprowadzenie niezbędnych modyfikacji w życiu. Często boimy się tego, co nowe i nieznane, co sprawia, że trzymamy się starych, sprawdzonych metod, nawet jeśli one nie przynoszą pożądanych rezultatów. Ludzie często wpadają w pułapkę przekonania, że trzymanie się znajomego jest bezpieczniejsze, nawet jeśli prowadzi do niepowodzeń. Tymczasem prawdziwy rozwój i zmiana wymagają odwagi do wyjścia poza swoją strefę komfortu. Codzienna rutyna może być zarówno błogosławieństwem, jak i przekleństwem. Z jednej strony daje nam poczucie stabilności, ale z drugiej strony może nas więzić w powtarzających się schematach. Oporność na zmiany to często wynik lęku przed nieznanym. Wydaje się, że lepiej jest powtarzać te same działania, niż ryzykować nowymi, nieznanymi drogami. Jednak, aby przerwać cykl błędów, musisz być gotów na odważne kroki i eksperymentowanie z nowymi rozwiązaniami. Kiedy trzymasz się starego sposobu myślenia i działania, tylko dlatego, że jest ci znany, odbierasz sobie szansę na rozwój.
Każda zmiana, nawet najmniejsza, otwiera przed tobą nowe możliwości. Wyobraź sobie sytuację, w której stale unikasz konfrontacji w pracy, bo boisz się konfliktów. Może ci się wydawać, że to najbezpieczniejsze rozwiązanie, ale w rzeczywistości tylko utrwalasz problem. Zamiast tego warto podjąć wysiłek i zmierzyć się z sytuacją w nowy sposób. Oporność na zmiany jest często podświadoma, dlatego tak ważne jest, aby być świadomym swoich wzorców zachowań. Kiedy zaczynasz dostrzegać, że twoje stare sposoby działania nie przynoszą efektów, to znak, że czas na zmiany. Każda zmiana wymaga wysiłku, ale jest również szansą na nowy początek. Kiedy w końcu pokonasz opór przed zmianą, odkryjesz, że wiele z twoich problemów może zostać rozwiązanych. To, co wcześniej wydawało się niemożliwe, teraz staje się osiągalne. Głęboko zakorzenione nawyki. Nawyki to potężne siły, które kierują naszym życiem bez naszej świadomej ingerencji. Głęboko zakorzenione nawyki często są powodem, dla którego wciąż popełniasz te same błędy. Nawet jeśli masz najlepsze intencje, automatyczne reakcje, które wykształciłeś przez lata, mogą sabotować twoje wysiłki. To, co robisz codziennie, kształtuje twój los. Nawyki, które z pozoru wydają się niewinne, mogą prowadzić do poważnych konsekwencji, jeśli nie zostaną zmienione. W codziennym życiu nawyki manifestują się w drobnych, powtarzalnych czynnościach, które wykonujesz bez zastanowienia. Może to być sposób, w jaki reagujesz na stres, jak radzisz sobie z porażkami, albo jak podchodzisz do relacji międzyludzkich. Nawykowa reakcja często jest odpowiedzią na dawne doświadczenia, ale gdy te nawyki nie przynoszą pożądanych rezultatów, stają się źródłem frustracji. Aby przerwać ten cykl, musisz uświadomić sobie swoje nawyki i podjąć świadomy wysiłek, by je zmienić. Wyobraź sobie, że twoim nawykiem jest unikanie trudnych rozmów. Może to wynikać z lęku przed konfliktem lub chęci zachowania spokoju za wszelką cenę. Niestety, takie podejście często prowadzi do nagromadzenia frustracji i nierozwiązanych problemów. Nawyk ten nie tylko nie rozwiązuje sytuacji, ale sprawia, że z czasem staje się ona coraz bardziej skomplikowana. Dopiero gdy zdecydujesz się świadomie zmierzyć z trudnościami, zaczniesz zmieniać swoje reakcje i unikać powtarzających się błędów. Zmienianie głęboko zakorzenionych nawyków wymaga systematycznego działania i ogromnej cierpliwości. Na początku proces ten może być trudny, ponieważ stare nawyki mają tendencję do powracania. Jednak konsekwentne zastępowanie negatywnych nawyków nowymi, bardziej konstruktywnymi, przynosi w końcu trwałe rezultaty. Ważne jest, aby rozumieć, że nawyki można zmieniać, ale wymaga to pracy i determinacji. Nawyki kształtują twoje życie. Gdy zrozumiesz, że powtarzające się błędy są wynikiem głęboko zakorzenionych reakcji, możesz zacząć świadomie budować nowe, bardziej produktywne nawyki. To krok ku większej samoświadomości i kontroli nad własnym losem.
Każda zmiana nawyków otwiera przed tobą nowe perspektywy i możliwości rozwoju. Impulsywność emocjonalna. Impulsywność emocjonalna sprawia, że reagujesz na sytuacje, zanim jeszcze zdążysz się nad nimi zastanowić. To natychmiastowa, nieprzemyślana reakcja, która często prowadzi do błędów. Kiedy działasz pod wpływem emocji, twoje działania mogą być nieprzewidywalne i chaotyczne. Brak kontroli nad emocjami to kluczowy czynnik, który sprawia, że wciąż popełniasz te same błędy. Aby przestać działać impulsywnie, musisz nauczyć się, jak zarządzać swoimi emocjami i podejmować świadome decyzje. W codziennym życiu impulsywność emocjonalna objawia się w sytuacjach stresowych lub konfliktowych. Na przykład, kiedy czujesz się zagrożony lub zraniony, możesz natychmiast zareagować gniewem, zamiast na spokojnie przemyśleć sytuację. Taka reakcja często pogarsza problem, zamiast go rozwiązać. Kluczem do przezwyciężenia tej impulsywności jest nauczenie się, jak zatrzymać się na chwilę i zastanowić, zanim podejmiesz działanie. Dążenie do równowagi emocjonalnej wymaga świadomego wysiłku. Kiedy zaczynasz zdawać sobie sprawę, że emocje kierują twoimi decyzjami, możesz podjąć kroki, aby odzyskać kontrolę. Czasami najlepszym rozwiązaniem jest po prostu dać sobie chwilę na oddech, zanim odpowiesz na sytuację. To daje ci czas na uspokojenie i rozważenie, jak najlepiej zareagować. Dzięki temu unikniesz powtarzających się błędów, które wynikają z impulsywnych decyzji. Odzyskanie kontroli nad emocjami nie oznacza tłumienia uczuć, ale raczej zrozumienie ich i świadome zarządzanie nimi. Kiedy nauczysz się, jak reagować w sposób bardziej przemyślany, twoje działania staną się bardziej skuteczne. Zamiast popełniać te same błędy, będziesz podejmować decyzje, które prowadzą do lepszych rezultatów i bardziej konstruktywnych relacji z innymi. Kontrola nad emocjami to klucz do unikania błędów, które wynikają z impulsywności. Kiedy przestaniesz działać pod wpływem chwilowych impulsów, zyskasz większą jasność umysłu i zdolność do podejmowania mądrych decyzji. To jeden z najważniejszych kroków w kierunku większej stabilności i spokoju w życiu. Strach przed porażką podczas próbowania czegoś nowego. Strach przed porażką jest potężnym ogranicznikiem, który powstrzymuje wielu ludzi przed wprowadzaniem zmian w swoim życiu. Kiedy obawiasz się, że nowe działania mogą skończyć się niepowodzeniem, wybierasz znane, choć nieskuteczne metody. Powtarzasz te same błędy, ponieważ boisz się, że próba czegoś innego przyniesie jeszcze gorsze rezultaty. Jednak prawdziwy rozwój wymaga gotowości na ryzyko i akceptację możliwości niepowodzenia. W codziennym życiu ten lęk przed porażką manifestuje się w obawie przed podejmowaniem nowych wyzwań. Kiedy zrezygnujesz z szansy na awans w pracy, Bo boisz się, że nie sprostasz wymaganiom, wybierasz stagnację zamiast postępu. Choć znana ścieżka może wydawać się bezpieczniejsza, w rzeczywistości tylko pogłębia problem. Strach przed porażką sprawia, że unikasz szans na naukę i rozwój, co prowadzi do powtarzania tych samych błędów. Aby pokonać strach przed porażką, musisz zmienić swoje podejście do niepowodzeń. Porażka nie jest końcem, ale raczej krokiem na drodze do sukcesu. Kiedy zaczynasz postrzegać niepowodzenia jako okazję do nauki, zyskujesz odwagę do podejmowania nowych wyzwań. Tylko poprzez próbowanie nowych rzeczy możesz odkryć, co naprawdę działa i co przyniesie lepsze rezultaty. Strach przed porażką paraliżuje twoje możliwości rozwoju. Kiedy przestaniesz bać się niepowodzeń, zrozumiesz, że każda próba daje ci cenną wiedzę i doświadczenie. W ten sposób unikasz stagnacji i otwierasz przed sobą nowe możliwości, które wcześniej wydawały się niemożliwe. Każdy krok naprzód, nawet jeśli zakończy się porażką, przybliża cię do sukcesu. Gotowość do podjęcia ryzyka to kluczowy czynnik, który pozwala przerwać cykl powtarzających się błędów. Kiedy przestaniesz bać się porażki, zaczniesz działać bardziej odważnie i pewnie. W ten sposób odkryjesz nowe drogi i możliwości, które wcześniej były poza twoim zasięgiem. Brak refleksji nad własnymi błędami. Brak refleksji nad popełnianymi błędami prowadzi do ich ciągłego powtarzania. Gdy nie poświęcasz czasu na analizę swoich działań i ich konsekwencji, nie jesteś w stanie wyciągnąć wniosków. Zamiast dostrzegać, co poszło nie tak, kontynuujesz te same wzorce myślenia i działania, co prowadzi do identycznych rezultatów. Refleksja nad swoimi błędami jest kluczowym elementem samorozwoju i pozwala na uniknięcie ich w przyszłości. W codziennym życiu oznacza to, że możesz nie zauważać subtelnych sygnałów, które sugerują, że coś jest nie tak. Na przykład, jeśli stale nie udaje ci się dotrzymać terminów w pracy, możesz zrzucać to na natłok obowiązków lub brak czasu, zamiast zastanowić się nad organizacją swojego dnia. Brak refleksji uniemożliwia odkrycie głębszych przyczyn problemu, a co za tym idzie, nie pozwala na wprowadzenie skutecznych zmian. Aby przełamać ten cykl, musisz nauczyć się regularnie analizować swoje działania. To może być trudne, zwłaszcza jeśli wymaga to przyznania się do błędów, które wolisz ignorować. Jednak prawdziwy rozwój następuje tylko wtedy, gdy jesteś gotów spojrzeć na siebie krytycznie i zobaczyć, co możesz zrobić lepiej. Refleksja to narzędzie, które pozwala na znalezienie rozwiązań tam, gdzie wcześniej widziałeś jedynie przeszkody. Refleksja nad swoimi błędami nie oznacza obwiniania siebie, lecz świadomego szukania sposobów na poprawę. Kiedy zaczniesz regularnie analizować swoje działania, odkryjesz, że wiele z twoich problemów ma powtarzające się schematy. Zidentyfikowanie tych schematów daje ci możliwość zmiany swoich nawyków i unikania błędów w przyszłości. To proces, który wymaga czasu, ale przynosi trwałe efekty. Kiedy wprowadzisz nawyk refleksji do swojego życia, zaczniesz dostrzegać, że każdy błąd jest cenną lekcją.
Nie musisz wciąż popełniać tych samych pomyłek, jeśli potrafisz z nich wyciągać wnioski. To właśnie refleksja pozwala ci przerwać błędne koło i zbudować bardziej świadome, skuteczne życie. Zewnętrzne wpływy i presja otoczenia. Zewnętrzne wpływy i presja społeczna często prowadzą do powtarzania tych samych błędów. Pod wpływem opinii innych ludzi, norm społecznych czy oczekiwań otoczenia, możesz podejmować decyzje, które nie są zgodne z twoimi wartościami. Nawet jeśli wiesz, co jest dla ciebie najlepsze, presja zewnętrzna może sprawić, że wybierasz drogę, która prowadzi do kolejnych niepowodzeń. To pułapka, w którą wpadasz, gdy pozwalasz, aby cudze opinie miały większy wpływ na twoje życie niż twoje własne przekonania. W codziennym życiu presja otoczenia objawia się w różnych aspektach, od wyborów zawodowych po sposób, w jaki prowadzisz relacje z innymi. Możesz czuć, że musisz spełniać oczekiwania rodziny, znajomych czy współpracowników, nawet jeśli wewnętrznie wiesz, że te wybory nie są dla ciebie najlepsze. Gdy podążasz za tym, co inni uważają za właściwe, a nie za tym, co sam uznajesz za słuszne, powtarzasz błędy, które wynikają z braku autentyczności. Aby uwolnić się od wpływów zewnętrznych, musisz zacząć słuchać siebie i swoich potrzeb. Kiedy zaczniesz podejmować decyzje zgodne z własnymi wartościami, odkryjesz, że wiele z twoich dotychczasowych problemów zniknie. Choć na początku może to być trudne, bo oznacza przeciwstawienie się opinii innych, w dłuższej perspektywie przynosi to poczucie wolności i autentyczności. Przestaniesz powtarzać błędy, które wynikają z prób dopasowania się do oczekiwań innych. Życie pod presją otoczenia prowadzi do frustracji i braku satysfakcji. Kiedy uwolnisz się od tego, co inni myślą o tobie, zyskasz przestrzeń do podejmowania bardziej świadomych i odpowiedzialnych decyzji. To krok ku większej autentyczności i zrozumieniu samego siebie. Każda decyzja, którą podejmiesz zgodnie z własnymi przekonaniami, to krok w kierunku życia, które naprawdę cię satysfakcjonuje. Ostatecznie to ty masz kontrolę nad swoim życiem. Zewnętrzne wpływy mogą być silne, ale kiedy zrozumiesz, że nie musisz spełniać cudzych oczekiwań, zaczniesz podejmować decyzje, które przyniosą ci prawdziwe szczęście i rozwój. To klucz do uniknięcia powtarzania tych samych błędów i zbudowania życia na własnych warunkach. Brak cierpliwości w procesie zmiany. Brak cierpliwości w procesie zmiany często prowadzi do powrotu do starych wzorców i popełniania tych samych błędów. Zmiana wymaga czasu i wysiłku, ale wielu ludzi chce zobaczyć natychmiastowe rezultaty. Gdy nie widzisz od razu postępów, łatwo się zniechęcasz i wracasz do dawnych, nieskutecznych sposobów działania.
To brak cierpliwości jest często głównym powodem, dla którego nie udaje ci się przerwać cyklu powtarzających się błędów. W codziennym życiu brak cierpliwości może objawiać się w różnych sytuacjach. Kiedy zaczynasz nowy projekt w pracy i nie widzisz natychmiastowych rezultatów, możesz szybko stracić motywację i wrócić do starych metod, które choć nieskuteczne, są ci znane. Cierpliwość w dążeniu do celu jest kluczowa, ponieważ każda zmiana wymaga czasu. Proces transformacji to nie jest coś, co dzieje się z dnia na dzień, ale wymaga systematycznego podejścia i wytrwałości. Zrozumienie, że zmiany nie następują natychmiast, to klucz do wytrwałości w dążeniu do celu. Kiedy zaczniesz akceptować, że rozwój to proces, który wymaga czasu, zyskasz spokój i motywację do kontynuowania działań, nawet jeśli postępy są niewielkie. Każdy krok naprzód, nawet najmniejszy, zbliża cię do ostatecznego celu. Brak natychmiastowych rezultatów nie oznacza, że twoje wysiłki są bezwartościowe. Cierpliwość to umiejętność, którą można wykształcić poprzez świadome praktykowanie spokoju i wytrwałości. Zamiast zniechęcać się w obliczu trudności, ucz się czerpać satysfakcję z małych sukcesów i stopniowych postępów. Każda chwila cierpliwości przybliża cię do osiągnięcia trwałych zmian w swoim życiu. Kiedy zrozumiesz, że proces jest równie ważny, co cel, zaczniesz unikać powtarzających się błędów wynikających z braku cierpliwości. Ostatecznie, cierpliwość w procesie zmiany pozwala na osiągnięcie trwałych i satysfakcjonujących rezultatów. To zdolność do wytrwania w dążeniu do celu, nawet jeśli droga jest długa i pełna wyzwań. Kiedy nauczysz się być cierpliwy, przestaniesz powtarzać te same błędy i zaczniesz budować życie pełne sukcesów i satysfakcji. Na końcu tej drogi do zrozumienia swoich błędów i odkrycia przyczyn, które prowadzą do ich powtarzania, staje się jasne, że kontrola nad swoim życiem jest w twoich rękach. Stoicyzm uczy, że świadomość własnych działań i decyzji to pierwszy krok do wyzwolenia się z cykli, które nas ograniczają. To filozofia, która nie daje gotowych odpowiedzi, ale wskazuje, jak wziąć odpowiedzialność za swoje wybory i żyć w zgodzie z wewnętrznymi wartościami. Wyobraź sobie, jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś przestał popełniać te same błędy, które do tej pory cię blokowały. Zamiast wciąż wracać do starych schematów, mógłbyś budować swoje życie na nowych fundamentach, na przemyślanych decyzjach, cierpliwości i akceptacji tego, co naprawdę możesz kontrolować. To właśnie to oferuje stoicyzm, mapę, która pozwala odnaleźć drogę ku wewnętrznej sile i spokojowi. Każdy krok, który podejmujesz w kierunku większej świadomości siebie, to krok w stronę wolności od powtarzających się błędów. Im bardziej zrozumiesz mechanizmy swoich działań, tym łatwiej będzie ci unikać decyzji, które prowadzą do rozczarowań. Stoicyzm nie jest filozofią dla tych, którzy szukają natychmiastowych rozwiązań, ale dla tych, którzy są gotowi na głębszą przemianę.
Jeśli czujesz, że ta wiedza rezonuje z Twoim życiem, to znaczy, że jesteś gotowy na zmianę. Każdy z nas ma w sobie potencjał, aby przerwać cykl powtarzających się błędów i zacząć działać w sposób bardziej świadomy i celowy. Stoicyzm może być Twoim przewodnikiem na tej drodze, oferując narzędzia, które pozwolą Ci wprowadzić trwałe zmiany. Jeśli chcesz dalej pogłębiać swoją wiedzę na temat stoicyzmu i dowiedzieć się, jak możesz wykorzystać tę filozofię w swoim życiu, zapraszam Cię do dołączenia do naszego kanału. To miejsce, gdzie regularnie dzielimy się wartościowymi treściami, które mogą pomóc Ci w osiągnięciu większej harmonii i lepszego zrozumienia siebie.